Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i co wam powiem, to wam powiem, ale my tu się zbliżamy do naprawdę końcowych rozstrzygnięć, my tu się zbliżamy do tego, żeby Dominik Kubera pozostał na tym pierwszym miejscu w klasyfikacji generalnej. Nie będzie to na pewno łatwe, nie możemy sobie pozwolić na praktycznie żadne błędy, a jak wiemy, w tej grze i w cyklu Grand Prix te błędy mogą się zdarzyć znienacka i mogą wywrócić do góry nogami wszystko. Oczywiście, klasycznie naprawiamy sobie sprzęt, myślimy nad tym, czy jakiś inny sprzęt byłby nam potrzebny. Wydaje mi się, że niekoniecznie, no jedziemy dobrze, jedziemy też, potrafimy nieraz naprawdę odstawić przeciwników, więc myślę, że na tym sprzęcie, któremu ufamy, będziemy walczyli. Jest komplecik opon, sprawdźmy, czy oleje również są. Na trzy rundy ostatnie są, więc mamy dużo pieniędzy. Wydaje mi się, że mamy również umiejętności do tego, żeby postawić się największym kocurom, do których na pewno należy Bartek Zmarzlik i Mikkel Michelsen, bo oni są jeszcze w takim naprawdę mocno bezpośrednim kontakcie z nami, bo Artiom Łaguta już zaczął trochę tracić. Były momenty, gdzie wszyscy się mieścili naprawdę w kilku punktach. Teraz się to troszkę rozjechało, ale po dziesięciu rundach sześciu zawodników ma ponad sto punktów, więc jest naprawdę mega walka. Wielka szkoda Mitaja Woffindena, który naprawdę nie może się odnaleźć. No ale niestety, niestety forma nie jest najlepsza. Nie wiem, czy ten tour, to, to jest sezon przed tą feralną kontuzją w Rzeszowie, więc no to może nie miało wpływu, ale no ale to nie jest moment, żeby się rozwodzić nad tym, co się dzieje z Tajem. To jest moment, żeby wjechać w, to, w ten tor w Sztokholmie. Ogromna pojemność stadionu, z tego co widzę, również tor jednodniowy. Nie ukrywam, nie do końca pamiętam Grand Prix w Sztokholmie, które bywały w przeszłości, więc bardzo chętnie obejrzę ten wstępny filmik, który może nam przedstawić troszkę wspomnienia z roku dwa tysiące piętnastego i tego, jak się ścigało wtedy na tym jednodniowym torze i jak to wszystko poszło. Skoro się ten tor nie utrzymał w cyklu, no to albo jakiś krótki kontrakt był i nie został przedłużony tak o, albo po prostu no nie do końca było to widowiskowe. Jeżeli pamiętacie zawody w Sztokholmie, no to oczywiście dajcie mi znać, jakie macie wrażenia. No jest Matej Żagar, jest Chris Kasprzak oczywiście. No i co tak mogę powiedzieć? <laughs> Wiele tutaj nie widzimy chyba. I oczywiście, tak nie przypominam o tym prawie nigdy, bo ja o tym nie pamiętam, bo wiem, że jak będziecie chcieli, to róbcie, ale bardzo chętnie wam przypomnę o lajkowaniu, komentowaniu i nawet dawaniu tych punktów hype'u, jeżeli możecie tam pod komentarzem, często na telefonach tak można zrobić, bo są wakacje, jest troszkę gorsza oglądalność, ja to rozumiem, więcej wolnego, więcej czasu na inne rzeczy, ale po prostu, żeby troszkę ten kanał cały czas mógł iść do góry, poproszę was o to teraz wyjątkowo. No i co mogę powiedzieć? Przewijamy sobie oczywiście czas, jedziemy w biegu drugim, tak, w biegu trzecim, przepraszam, Bartek z trójką, no to na to musimy już patrzeć naprawdę, bo to już jest nasz naprawdę bezpośredni rywal, a w tym wyścigu mamy po raz kolejny potyczkę też z naszym bezpośrednim rywalem, Mikkelem Michelsenem, z którym nieraz walczyliśmy w tym sezonie i nieraz bywało różnie. Wydaje mi się, że klasyczne ustawienia, jak tak koniec końców patrzę na te wszystkie parametry, to wydaje mi się, że takie będą wystarczające, ale który silnik, no bo nad tym najbardziej się możemy zastanowić. Silnik wydaje mi się, że weźmiemy, przepraszam was mocno, to jest sprzęgło, sprzęgło nie zmieniamy, silnik. Jest założony ten silnik, a może A może... nie wiem jaka to jest, to jest niewielka zmiana. Weźmiemy sobie ten silnik, troszkę go podkręcimy. Zobaczymy, co się stanie. Bieg trzeci, szeroka powinna chodzić, chociaż jak to w torach jednodniowych bywa, może nam spod tyłka wyrwać motocykl i możemy się obudzić na trybunie górnej. Oby tak nie było, miejmy nadzieję, że Domin sobie poradzi jak najlepiej, no bo jest naprawdę przed ogromną szansą. Zgoła odmienna forma w porównaniu do obecnego cyklu Grand Prix, gdzie Domin na, na trasie ma chyba najgorszy bilans straconych pozycji. Start uczciwy jak na nas, nieźle to wyglądało, ale oj, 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 dwójka zawodników leży. Leży dwójka zawodników, a jak wiemy, sędzia nie bierze jeńców i nie powtarza w tw- Aha, i dwójka wykluczonych, okej, Michelsen wykluczony, no to w klasyfikacji generalnej to już mu troszkę, że tak powiem, pieprzy sytuację, no ale no, nie wiem, dla mnie trochę pierwszy łuk, nie? Ale no sędzia zamiast powtórzyć czwórkę, to wyklucza dwójkę, nie ma problemu, nie ma problemu, ja to biorę. Będzie solówka z Artiomem Łagutą, z tego co pamiętam, i zobaczymy, który z nas lepiej odczyta ten tor w pierwszym wyścigu. Mamy za darmo dwa punkty, więc no trzeba wziąć, jak leżą na ziemi. Oczywiście chcemy wziąć trzy, tak w każdym biegu. Aczkolwiek no, te decyzje sędziowskie w tej grze oczywiście... No dużo jest tutaj mankamentów, co prawda jest to najlepsza, najładniejsza gra żużlowa, jeżeli chodzi o tam powiedzmy fizykę jazdy, chociaż ona też wielu ludziom nie odpowiada, ale jakby no... Gdzie? Oj! Oj, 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 co się wydarzyło? Nie wiem, co się wydarzyło. Postawiło nas, no i dobra, trzech punktów to my chyba nie weźmiemy, ale strasznie dziwnie nas postawiło, to się praktycznie nigdy nie zdarzało, taka aż rzecz. No więc trudno, jedziemy po dwa punkty, troszkę nam spod tyłka wyrwało, a tak jak mówiłem, tory jednodniowe mają to do siebie, jakieś dziurki, jakieś kolejki się mogą tworzyć, być może taką trafił Domin w tym momencie, szkoda, ważne, że jakimś cudem się utrzymał na motocyklu, bo to wcale nie jest takie proste i gratulacje dla niego za opanowanie tutaj tej fury, bo mogła się wymsknąć spod tyłka. Brawo, jedziemy po te dwa punkty i chciałbym skończyć również swoją myśl, ale troszkę zostałem wybity z rytmu, nie ma się co dziwić. Więc w sumie nie wiem, o czym mówiłem. Wybaczcie mi to, bo no nie wiem, nie wiem o co chodzi. Zapomniałem zupełnie. Ale dobra, wzięliśmy dwa punkty. Najważniejsze, że skończyło się bez upadku, ale tutaj sędzia naprawdę w klasyfikacji generalnej zrobił nam dużą przysługę, bo Mikkel już w tym momencie jest dwa punkty w plecy. I może to naprawdę zaważyć. No są trzy rundy do końca, bardzo różnie się mogą te rundy potoczyć, więc no dla mnie bomba, gorzej dla niego. W drugim biegu zdobył dwa punkty, więc troszkę się odradza. Bartek z kolei punktów jeden, więc Leon Madsen, Tai Woffinden i Kai Huckenbeck staną obok nas na kresce, na linii startowej i będą chcieli nam przeszkodzić jak najbardziej w tym biegu. Nie zmieniłem nic w ustawieniach, nie wiem, czy to jest dobry wybór, ponieważ no dziwnie nam wyciągnęło motorek spod dupki, ale być może to było po prostu złe ustawienie, ułożenie ciała na łuku. A, mówiłem o grze, mówiłem o grze, ale to, to na spokojnie, to nie w tym momencie, bo teraz jest start do biegu, tutaj się najwięcej dzieje, tu są zwarcia w pierwszym łuku, w pierwszym biegu już było to doszczętnie pokazane. Tutaj Leon mocno wjechał pod Kaja, ale Kaj już był za nim, a i tutaj nadzialiśmy się na tylną oponę Kaja Huckenbecka. No tak jak mówiłem, jest to tor węższy, chyba krótszy, więcej możliwości na jakieś zwarcie jest. No i kurczę, no cudownie nie jest, no jesteśmy na miejscu czwartym i troszkę idziemy szerzej.
Troszkę dziwnie pojechaliśmy, no ale faktycznie jak poszliśmy trochę szerzej, to nam pomogło. Pomogło i zakładamy Huckenbecka. W tym momencie strasznie szybko się zbliżyliśmy do Woffindena i Madsena. To nie powinno tak wyglądać. Nie wiem, co się wydarzyło. Jakaś kolejna chyba, która nas pociągnęła, ale no nie będziemy narzekać, ale troszkę nie byliśmy na to przygotowani, ale dobra, jedziemy i aj, tutaj znowu nas podnosiło. Nie jedziemy ładnie, jedziemy zdecydowanie chaotycznie. Leon nas teraz wypycha, ale no nie jest najgorzej, no dobrze też nie jest, kurczę, no będziemy pikować, tak? Będziemy pikować pod Leona, no ale on był z przodu, dobrze pod nas podjechał, ale my nie jedziemy dobrze, my jedziemy... Nie wiem, ten tor póki co jest dla nas zagadką. Przegrywamy z Woffindenem, przegrywamy z Madsenem również, Kai Huckenbeck zostaje pokonany, ale no nie jest najlepiej. Trzy punkty, mieliśmy szansę troszkę nadrobić, a tymczasem straciliśmy, no i niedobrze, troszkę może pokombinujemy z przełożeniami. Miałem dokończyć myśl, że no jednak ta gra, powiedzmy taka stricte tylko pod komputer, no to jest najlepsza żużlowa i najlepsza grafika i faktycznie można się trochę pobawić tym sterowaniem. Marzymy o nowej grze wszyscy, ale no Ekstraliga raczej po pierwsze mnie nie ogląda, bo już bym był komentatorem przecież, a po drugie no raczej tej gry również nie skończą, to możemy tak gadać dzisiaj ich pytać, ale w końcu przestaną wam odpowiadać na pytania i tyle z tego będzie. Troszkę może podciśniemy tutaj ciśnienie, tak poetycko mówiąc, sobie zmienimy opony na świeży komplet, może to było przyczyną. Przełożenie zmniejszymy jeszcze bardziej, no i pojedziemy w ten sposób. Najwyżej jak nie będzie szło kolejny wyścig, to zmienimy sobie jeszcze silnik. Jason, Jack Holder, Jason Doyle i Dan Bewley, anglojęzyczni przeciwnicy, którzy zdecydowanie potrafią na żużlu jeździć, którzy zdecydowanie tory jednodniowe lubią. Jackie jest chyba tego najlepszym przykładem, ale oczywiście Jason Doyle to jest mistrz świata, a Dan Bewley potrafi odpalić w każdym momencie, więc bardzo ciekawy wyścig, bardzo ciekawa obsada i czas zobaczyć, jak to wszystko pójdzie. Wydawało mi się, że dość długo trzymał sędzia, ale dobrze na starcie poszliśmy, tam bardzo został Dan Bewley. No i dobrze jedziemy, dobrze póki co jedziemy. Wchodzimy pod Kevina D. Jasona Doyle'a, tak jak upodobali sobie go nazywać komentatorzy. No i jedziemy. Troszkę chyba widać, że Domin to jest zawodnik, który preferuje tory dłuższe, bo jednak zdecydowanie mocniej się prezentował w Krško. Jednak te tory krótsze wydaje mi się, że więcej problemów mu sprawiają, ale teraz jedziemy na drugim miejscu i staramy się odrabiać tutaj dystans do Jacka Holdera, ale my tego dystansu nie odrabiamy. Jesteśmy tak, kurczę, no wolniejsi, dużo nawet wolniejsi bym powiedział. Staram się tutaj bardziej ryzykownie podróżować, staram się tutaj jednak krótszą ścieżką jechać, ale no nie wygląda to tak, jakbym ja miał tego Jacka Holdera dopaść, chociaż teraz ostatni wiraż, wjeżdżamy po krawężniku i czy to się uda, czy to wyda. Bardzo agresywny wjazd! Udało się. Ale to był naprawdę atak, tam gleba szczęścia albo bardziej złości Jacka Holdera, no ale tutaj było postawione wszystko na jedną kartę i najważniejsze, że się udało, bo to naprawdę mogło się skończyć nieładnie. Upadł zresztą Jack Holder po wjeździe na metę, miejmy nadzieję, że nie będzie miał nam tego za złe. Ja spieprzam do boksu, żeby się tylko na mnie nie wkurzył. Jest bardzo ważne trzy punkty, które dają trochę oddechu, bo jak było dwa jeden dwa, to by dalej było czuć niedosyt. Co prawda, niedosyt odczuwam względem swojej prędkości, bo ona nie jest za wysoka, natomiast Mikkel Michelsen trzy punkty po pięciu startach, Bartosz Zmarzlik trzy punkty po pięciu startach. My, yy, przepraszam, odwrotnie, <laughs> pięć punktów po trzech startach, my sześć punktów po trzech startach, więc yy, Dobrze to wygląda mimo wszystko, nie, nie nadrabiają nad nami. Robert Lambert świetnie się prezentuje i Tajski się obudził, siedem punktów po trzech startach, no chyba tego nie popsuje i wejdzie do półfinału. Co jest dla nas na plus, zawsze zamieszanie w czołówce to jest dobra rzecz dla nas. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Mamy ten klasyczny zestaw opon i tu jest jeszcze jakaś oponka na sto siedem, więc myślę, że sobie ją założymy. Będzie świeża. Reszta parametrów jest chyba ok, no lepiej się zaprezentowaliśmy. Wyścig jest pierwszy w porównaniu, bo wcześniej przyznam wam się, że nie do końca na to spojrzałem. Ale teraz Max Frick szwedzki tym razem, Andrzej Lebiediew i Martin Vaculik będą naszymi rywalami. Wszyscy nie mają wybitnej rundy, póki co mniej punktów wszyscy zebrali od Dominika Kubery. Wiadomo, będą chcieli się teraz zrewanżować i nas wyprzedzić, ale czy tak się uda? No nie wiem, w tym meczu, w tym meczu, w tym turnieju, w tej rundzie dużo zawodników nas wyprzedza. Teraz start nasz był bardzo słaby, nie było żadnego zwarcia na pierwszym łuku, więc będziemy musieli na trasie się przebijać, więc pikujemy, pikujemy już bardzo szybko pod Martina Vaculika, obrał inną zupełnie. Tego dawno nie było, tego dawno nie było. No i najwyższa pora, można mi powiedzieć prześmiewczo, ale to akurat nam bardzo komplikuje sytuację i bardzo dużą presję na nas narzuca w naszym ostatnim wyścigu. No było wiadomo, że to jest pierwszy bieg w porównaniu i było wiadomo, że musieliśmy zaryzykować, ale zrobiliśmy to zdecydowanie w złym stylu. Jeden łuk już przejechaliśmy tak dzisiaj, być może czuliśmy się pewnie, dużo takich manewrów ostatnio wykonywaliśmy i one się udawały, ale tym razem sędzia dopatrzył się tego, czego nie chcieliśmy, żeby się dopatrzył. Bardzo źle to wygląda. Jedziemy w biegu dziewiętnastym, możemy tylko zerknąć na klasyfikację generalną, ale Bartosz Zmarzlik ma punktów pięć po czterech startach. On może nie wejść do półfinału, to jest bardzo dziwna sytuacja. Mikkel Michelsen akurat poradził sobie dużo lepiej. Tylko pytanie, jak my sobie poradzimy. Jedziemy właśnie z Bartkiem Zmarzlikiem w tym biegu. Jedziemy z Fredką Lindgrenem, który też nie ma najlepszego Grand Prix. I jedziemy również z Robertem Lambertem, który z kolei ma świetne Grand Prix, więc to nie będzie łatwy bieg, to będzie ciężki wyścig. Żeby mieć pewny półfinał, no to trzeba co najmniej te trzy punkty zdobyć, nie? Bo dwa punkty wcale nam nie muszą zagwarantować awansu, zwłaszcza że jest wykluczenie. Trójkę mamy tylko jedną. Nie wiem. Motocykl mamy dobrze przygotowany. Tutaj mi się wydaje, że nie ma co. Możemy sobie podkręcić jeszcze moc tego silnika trochę, ryzykując, ale spróbujemy, bo takiego noża na gardle wydaje mi się, że dawno nie mieliśmy, dawno nie mieliśmy, natomiast troszkę może nas cieszyć postawa naszych bezpośrednich rywali. Może nie do końca mi chodzi o Mikkelsena, ale Bartek po trójce w pierwszym wyścigu, no w życiu bym nie pomyślał, że tak słabo mu pójdą kolejne. No ale Bartek to jest mistrz nad mistrzami, więc może się odrodzić, no ale skład tego wyścigu jest naprawdę mocny. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Start jak zawsze do życi, ale wchodzimy w krawężnik, już jesteśmy przed Lambertem i wchodzimy za Lindgrena. Mamy to drugie miejsce, no nie, Freddy dobrze odprostował, my tam na raty odprostowywaliśmy ten motocykl, no i na razie mamy miejsce trzecie, które zdecydowanie nic nam nie gwarantuje. Zahaczyliśmy jeszcze o słupek hakiem, dobrze nie skończyło się to upadkiem, bo to by była tragiczna runda.
No ale nie jest dobrze, moim zdaniem naprawdę nie jest dobrze. Nie wyciąga nas, nie kombinowaliśmy dużo ze sprzętem. Teraz nas wyciągnęło, wchodzimy w Fredkę i są bardzo ważne dwa punkty w tym momencie na naszym koncie, ale rzucamy się w pościg za Bartoszem Zmarzlikiem, bo on musi mieć te trzy punkty, żeby w ogóle wejść. Chciał nas tutaj chamsko wpakować w baloty, nie udało mu się. Odprostowujemy, wchodzimy na prowadzenie i czy to wystarczy? Czy my jednym upieczymy dwie pieczenie na jednym ogniu? Czy wyrzucimy Bartosza Zmarzlika z półfinału i sami wejdziemy do niego? Chyba tak się będzie działo. No niesamowity jest to wyścig. Dojedziemy na tym pierwszym miejscu, chyba dojedziemy. Gleba szczęścia, no nie tym razem, ale dojeżdżamy, a Bartek w ogóle spadł na ostatnią pozycję. Co tam się wydarzyło? Nie mam pojęcia, ale dziwna sytuacja, aczkolwiek Bartek zniknął, tak jak w Grand Prix Warszawy w tym, w tym sezonie, ale no jestem zdumiony, naprawdę jestem zdumiony. Wchodzimy z piątego miejsca do półfinału, a Bartosz Zmarzlik kończy to Grand Prix na miejscu trzynastym, pokonując jedynie Szymka Woźniaka, który przywiózł, zaraz zobaczymy co przywiózł, no mocne dwa punkty. Andrzej Lebiediew i Kai Huckenbeck również pokonani. Wszyscy pozostali nad Bartkiem, więc yy, zostaje nam walka z Mikkelem Michelsenem, jeżeli chodzi o naszych bezpośrednich rywali, no ale Lambo, Łaguta są ponad nami, więc będzie ciekawie. Freddy wielkim rzutem na taśmie się znalazł w półfinale. Cieszy postawa Taja Woffindena, który w końcu wszedł do półfinału. Gratulacje dla Tajskiego. Przewijamy do następnego biegu. Kto się zameldował w wielkim finale? Jason Doyle i Tai Woffinden odpadli, Robert Lambert oraz Mikkel Michelsen już w finale, czyli Mikkel Michelsen nie śpi, Mikkel Michelsen działa, Lambo również solidne punkty, więc Holder, Łaguta, Freddy Lindgren, no i oczywiście Domin Kubera. Ach, nie mamy dużo danych, aczkolwiek ten wyścig dobrze wyglądał. No pokonaliśmy wszystkich największych kocurów, bo to był naprawdę ciężki wyścig gatunkowo oraz ciężki wyścig, jeżeli chodzi o obsadę. Więc bierzemy oczywiście świeże opony, na ten właśnie moment były one chowane. Miejmy nadzieję, że to pójdzie naprawdę... Nie zamieniłem tych opon, dobrze zerknąłem, bo dopiero była siara. Bierzemy te oponki oczywiście. Jest seteczka, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt sześć. Parametry motocykla powinny być wystarczające. Co ciekawe, zostało wybrane pole czwarte i trzecie, które wcale nie są tak jakoś wyraźnie lepsze. Czwarte to jest teoretycznie najgorsze. No ale może jakiś specjalny plan ma na ten wyścig. Właśnie kto wziął czwarte pole? Artiom. Być może ma specjalny plan. Jack Holder na torach jednodniowych oczywiście. Bardzo mocny Freddy. Jak to Freddy? Wskakuje do półfinału i w półfinale może wyczynić wszystko. Ale jest jeszcze Dominik Kubera, jest jeszcze Artiom Łaguta. Zobaczymy, który z tych zawodników awansuje, który z tych zawodników będzie na drugim miejscu. No i oczywiście, która dwójeczka będzie w polu pokonanych. Stajemy już pod startą, pod taśmą startową, oby tylko poszła równo i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wszyscy się zbierają do startu i za chwilę pójdą i pójdą do przodu i pójdą na wojnę. Freddy Lindgren, świetny start, zajechał tutaj pole wszystkim pozostałym zawodnikom, ale jednak Dominik Kubera na tym momencie zajmuje ostatnie miejsce, ale stara się wjechać pod Artioma i być może upiecze dwie pieczenie na jednym ogniu. Tak się właśnie stało, jest przed Artiomem, jest przed Jackiem Holderem, ale tutaj bardzo szeroko wjechał w ten zakręt, ale mimo wszystko nie stracił pozycji, ponieważ troszkę ta szeroka już oddaje. To jest drugi półfinał, a nie pierwszy Freddy Lindgren już jest daleko z przodu, Freddy Lindgren już jest w swojej lidze. Co prawda punktowo ledwo wszedł do tego półfinału, ale tak jak powiedziałem nieraz, Freddy wchodząc nieważne z jaką ilością punktów zawsze jest ciężki do pokonania i zawsze może zrobić coś z niczego. W tym momencie robi dokładnie to, o czym mówię, a my jedziemy na miejscu drugim, podróżujemy nieregularnie, podróżujemy nieładnie, nierówno, ten motocykl nas rzuca na boki, ale jesteśmy w stanie go opanować. Przeciwnicy są za nami, myślę, że wystarczająco daleko, więc Dominik Kubera w tym momencie wjeżdża po raz kolejny do finału i jeszcze bardziej powiększa swoją przewagę nad Bartoszem Zmarzlikiem w klasyfikacji generalnej. Oj, było ciężko w tym Grand Prix, było ciężko, było dużo momentów, w których mogliśmy w siebie zwątpić, w których mieliśmy nóż na gardle, na własne życzenie, czasami nie do końca, ale kiedy trzeba, my wjeżdżamy do tego finału, a w tym finale zmierzymy się z Robertem Lambertem, Fredrikiem Lindgrenem oraz Mikkelem Michelsenem. Jak to będzie wyglądało, zobaczymy. Wielka Brytania, Szwecja, Dania i oczywiście Polska. Oczywiście Szwedzi w niebo wzięci, że Freddy Lindgren wszedł do finału rzutem na taśmę, był w półfinale rzutem na taśmę nie do końca, ponieważ wygrał spokojnie swój półfinał. Zobaczymy, jak to będzie w finale. No nie czujemy się jakoś bardzo szybko, zostało nam czwarte pole, teoretycznie właśnie najgorsze, ale my sobie radzimy z tego pola. Wymienimy oczywiście oponki, żeby były jak najnowsze. Cyk, pyk, myk. Wszystkie pozostałe parametry dają nam pewną przewagę, pewną prędkość, więc rozwiążmy również ten start całkiem nieźle i mam nadzieję, że będzie dobrze. Szeroka już powinna w pewien sposób nam oddawać, więc mam nadzieję, że skrzętnie z tego skorzystamy, ale też nie za bardzo ufajmy tej szerokiej, bo to może być jednak różnie, ale to jest bardzo ważne Grand Prix. Nad Bartkiem zyskaliśmy naprawdę wiele punktów i to nam może na dwie ostatnie rundy zrobić robotę, ale czy zrobi taką robotę, co zajmiemy w tym finale? Czy będziemy tak jak zawsze, tak jak zawsze, tak nie mogę powiedzieć, czy będziemy, no bo tak jak zawsze to mogę powiedzieć, że albo defektujemy, albo dojeżdżamy z wykluczeniem, czyli nie dojeżdżamy, albo wygrywamy. Więc zobaczymy. Nie mieliśmy chyba jeszcze nigdy drugiego miejsca w finale, tego byśmy nie chcieli, chcemy tylko pierwsze i tylko to się liczy, start i poszli. I jednak niezły start w naszym wykonaniu, tam zawodnicy się... Aj, leży, leży Freddy Lindgren. Przeciwnik zaliczył upadek i jak wiemy, sędzia tutaj nie bierze jeńców. Co się stanie? Freddy Lindgren wykluczony, Szwecja bez swojego człowieka na podium. A my to podium już będziemy mieli. Pytanie, czy podreperujemy naszą zdobycz punktową. Miejmy nadzieję, że tak. Było zwarcie, Freddy został podcięty. Oczywiście to jest do powtórzenia w czterech. No ale niestety w tej grze się nie da, nawet na sędziów nie możemy zwalić, prawda? Ale to już nie jest, to już jest melodia przyszłości, to nie jest ważne, w tym momencie jest ważne, jak wystartuje Dominik Kubera i jak sobie na trasie poradzi z tymi kocurami. Mikkel Michelsen również moim zdaniem niesłusznie wykluczony w swoim pierwszym starcie. Robert Lambert, który przez całe zawody jedzie naprawdę niesamowicie szybko. Chciałem tutaj użyć troszkę bardziej wulgarnego słowa, ale wulgarnie będzie dopiero z radości, jak wygramy to Grand Prix. Rzucamy się w pogoń teraz za tymi dwoma kocurami, już jesteśmy blisko za Michelsenem, zahaczyliśmy o tylne koło i co z tego będzie? Wchodzimy pod niego dość mocno, zapikowaliśmy, nie jedziemy równo, nie jedziemy regularnie, ale jedziemy zabójczo skutecznie. Co by nie mówić, jak coś trzeba zrobić, to my to robimy, ale teraz, o Jezus Maria, fatalny błąd, fatalny błąd. No i ach, jakby to krzyknął pewien dzieciak, jaki pech, chyba już zabraknie nam czasu. Jedziemy naprawdę, teraz wszystko na jedną kartę stawiamy, jedziemy szeroko, staramy się napędzić. Teraz długa prosta przygotowana przez Dominika Kuberę i wchodzimy. Czy wejdziemy pod Michelsena, odprowadzamy go szeroko. I czy to się uda? Chyba się uda. Jeszcze tu... Nie.
No powiedziałem, że było wszystko na jedną kartę. Ale nie na taką kartę, co myśmy odwalili, Matko Bosko jedyna. Nieraz kończyliśmy upadkiem szczęścia, ale tutaj Domin chyba jednak zamiast chodzić na matematykę, to robił komplety młodzieżowe na, na Smoczyku w Lesznie i <laughs> no nie wyszło, nie? Wykluczenie. Teoretycznie zajęliśmy miejsce trzecie, bo mniej punktów Freddy od nas zdobył, więc y, trzecie miejsce w finale. No ale dwa punkty do nas odrobił Mikkel, a my zamiast zdobyć punkt więcej od Mikela i chociaż to drugie miejsce, no pokusiliśmy się o zwycięstwo. Co by nie mówić, emocji było dostarczonych bardzo wiele w tym biegu i bardzo było to ciekawe Grand Prix, no ale odwaliliśmy, odwaliliśmy głupotę straszną. Miejmy nadzieję, że nie skończy się to żadną kontuzją, ponieważ no już za rogiem w Grand Prix w Toruniu piękna motoarena przywita nas. Miejmy nadzieję, że bardzo gościnnie, miejmy nadzieję, że pokażemy się na niej z jak najlepszej strony, a potem już tylko ostatnie Grand Prix. Klasyfikacja generalna mimo wszystko jest na, no, na naszą korzyść, ponieważ Bartosz Zmarzlik spadł aż na miejsce czwarte. Mamy pięć punktów przewagi nad Mikkelsenem, mamy osiem punktów przewagi nad Lambo i jedenaście nad Bartkiem, trzynaście punktów nad Łagutą, no i to jest chyba jedyna piątka zawodników łącznie z nami, która może walczyć o to, żeby jakieś miejsce na podium zaliczyć, chociaż Freddy traci do trzeciego miejsca punktów dwanaście. Może się jeszcze bardzo wiele wydarzyć, ale mam nadzieję, że będzie to tylko coś, co będzie pozytywne. No mamy też ciekawą serię dziewięciu razy w półfinale z rzędu, więc naprawdę dobrze to wygląda i miejmy nadzieję, że przełożymy to na kolejne odcinki i że nie będzie żadnej głupiej kontuzji. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się do następnego, siema!